Prawie wszystkie gwiazdy, które widzimy na niebie, są kulami gorącego gazu, dokładniej mówiąc plazmy, utrzymywanymi jako całość przez siłę grawitacji. Świecą z powodu ciepła wytwarzanego przez reakcje jądrowej syntezy, zachodzące w ich wnętrzu. Plazma jest stanem materii, w którym elektrony są oderwane od atomów, pozostawiając je jako dodatnio naładowane jony, swobodnie przemieszczane z elektronami. Cała materia wewnątrz gwiazd jest zachowana w postaci plazmy. Według większości teorii kosmologicznych przyjmuje się, że głównym składnikiem gwiazdy jest wodór. Tworzenie gwiazd rozpoczyna się, gdy powstaje obłok gazu i pyłu, czyli tak zwana mgławica, która zaczyna się kurczyć pod wpływem przyciągania grawitacyjnego. Gwiazdy powstają, gdy gęsty obłok materii międzygwiezdnej spręża się i rozpada. W wyniku działania grawitacji jądro każdego z tych kawałków tworzy protogwiazdę, która obraca się wokół własnej osi, a resztki pyłu wirują wokół niej w postaci krążka. Gdy materiał z tego krążka zostanie do niej przyciągnięty, protogwiazda rośnie. Kiedy spadające na nią kawałki są duże, z rodzącej się gwiazdy wystrzeliwują strumienie gazu widoczne dzięki temu, że rozrywają nieprzejrzystą chmurę materii, która otacza młody obiekt. Obiekty Herbiga-Haro to mgławice emisyjne przybierające niezwykłe kształty w zderzaniu ze strumieniami gazu z protogwiazdy. Te przemijające twory rozpraszają się w miarę jak protogwiazda dojrzewa. Protogwiazdy generują energię, sprężając gaz. W miarę jak stają się coraz gęstsze i przyciągają coraz więcej materii, grawitacja przybiera na sile. Materia przyspiesza, a temperatura rośnie. Reakcja termojądrowa zaczyna się, gdy jądro protogwiazdy jest dość gorące, by wodór zaczął się przekształcać w hel. W tym momencie pojawia się gwiazda. W swoich poprzednich odcinkach omówiłem rozwój gwiazd masywnych i małomasywnych. Linki do tych odcinków znajdują się w opisie.